Cześć, z tej strony Marek Grodzki. Chciałbym Cię bardzo serdecznie zaprosić na rozmowę z moją klientką, trenerką Marzeną, która w ciągu całej naszej współpracy wygenerowała trzydzieści tysięcy złotych. Jest to o tyle ciekawy przypadek, że Marzena pochodzi z małej miejscowości, gdzie odrzuca to wszystkie wymówki osób z dużych miast, bo u niej zastosowaliśmy strategie, które są aplikowane wszędzie w dużych miastach, średnich miastach i w małych miejscowościach. I Marzena podzieliła się tym, jak wyglądała cała nasza współpraca przez trzydzieści dni. W naszej rozmowie Marzena mówi o dwudziestu pięciu tysiącach, natomiast tuż po nagraniu naszej rozmowy okazało się, że pozyskała jeszcze jednego klienta na blisko pięć tysięcy złotych. Natomiast jeżeli też jesteś trenerką bądź trenerem albo właścicielem studia treningowego i też chcesz pozyskiwać więcej klientów na treningi personalne, to zachęcam Cię do tego, żeby kliknąć w link w opisie, umówić się na bezpłatną rozmowę, aby sprawdzić, czy jestem w stanie Ci pomóc. Tymczasem nie przedłużając, miłego oglądania. Cześć wszystkim, ze mną jest e, dzisiaj Marzena Kustwan, moja e, klientka, trenerka, która zrobiła niesamowity wynik w trzydzieści dni, e, ponad dwadzieścia pięć tysięcy. Cześć Marzena.
Cześć.
Dzisiaj się spotkaliśmy, żeby właśnie Marzena po-, poopowiedziała, jak to u niej wyglądało, jak w ogóle wyglądała jej historia. Ale w ogóle Marzeno, zanim zaczniemy, zanim podzielisz się tymi, e, tymi, tymi dobrymi wieśćmi, powiedz mi, jak e, w ogóle mija Ci dzień, jaki masz plan na dzisiaj?
Będę robić kolejne treningi, <laughs> jak codziennie.
<laughs> Wiesz co, to jest zabawne, bo zawsze za każdym razem, kiedy przeprowadzam taką rozmowę z klientami, to każdy mówi, że <laughs> treningi dzisiaj w planie. <laughs> No, więc ile dzisiaj?
Dzisiaj, nie wiem, pięć.
Pięć. O, to,
Pięć to u mnie najmniej na dzień.
to właśnie, właśnie najmniej, no dobra, fajnie. Dobra, to może zaczniemy może na od początku, zanim przejdziemy do tych najfajniejszych takich tematów e, wynikowych, to cofnijmy się troszkę wstecz, e, do momentu, kiedy jeszcze do mnie jeszcze nie wiedziałaś w ogóle, że istnieje i tak dalej, i tak dalej. E, powiedz mi, jak w ogóle wyglądała twoja sytuacja jako trenerka? Bo, bo to jest w ogóle ciekawe, z, w, że, że ty mieszkasz w małej miejscowości, że pracujesz jako trenerka. Opowiedz coś więcej, bo jestem mega ciekaw, jak to wyglądało przed.
Fatalnie. Znaczy na samym początku ja pracowałam jako trenerka, ale też jeszcze na recepcji, na siłowni. No stamtąd sobie pozyskiwałam klientów, no w zasadzie tylko z siłowni. No i pamiętam, jak pierwszy raz rozmawialiśmy, to ja miałam dwóch stałych klientów i, i w zasadzie no to jest bardzo mało, <laughs> szczególnie patrząc na obecną sytuację.
Okej, dobra, ale to jakby e, pracowałaś na siłowni e, jako trenerka, pracowałaś na recepcji i miałaś dwóch klientów, dwóch stałych klientów, tak? E, I Patrząc z perspektywy czasu, jak oceniasz swoją sytuację? W sensie ty wtedy radziłaś sobie, tak czułaś, że sobie radzisz, czy jak to wyglądało? Czy dopiero zaczynała, jakby czujesz, że dopiero zaczynasz, rozkrę- rozkręcasz się, czy, czy to powracałaś po, po kowidzie? Jak to, jak to wyglądało?
No, przez kowida ja przez jakiś czas jako trenerka nie pracowałam. W zasadzie jak wybuchła pandemia, siłownia się zamknęła, to nie pracowałam w ogóle. Więc potem na początku to i tak fajnie było, że są jacykolwiek klienci, cokolwiek się dzieje, bo to była sytuacja, w której się po prostu zarabiało i już było lepiej.
Aha, okej.
No ale nie była to sytuacja zadowalająca i wiedziałam, że to jest kwestia czasu, aż się rozkręcę znowu. No tylko miałam problem właśnie z pozyskiwaniem klientów.
Aha, aha, jasne, okej. W ogóle ty, żeby każdy, kto oglądał, żeby wiedział, Marzena jest z małej miejscowości. Powiedz mi w ogóle, ile ona ma mieszkańców? Tysięcy mieszkańców, wiesz? Orientujesz się?
<laughs> Nie zagiąłeś mnie tym pytaniem. No nie jest to jakaś <laughs> szczególnie wielka miejscowość. Nie wiem, czy bardziej kilkanaście, może bardziej kilkadziesiąt tysięcy mieszkańców.
Myślę, że około trzydzieści tysięcy, trzydzieści tysięcy mieszkańców to jest jakby no mała miejscowość, to nie jest jakieś duże miasto, więc, więc Marzena trafiła do, do, do mnie z taką małą miejscowością. No i dobra, e, jak w ogóle na mnie trafiłaś?
No, <laughs> twoim narzędziem, reklamą.
<laughs> Okej.
<laughs> Pamiętam, pamiętam, że mi się wyświetlała na Instagramie i pierwszy raz, jak ją widziałam, to miałam takie jasne. <laughs>
<laughs> Jasne, okej.
A po jakimś czasie, po jakimś czasie mi się wyświetliła drugi raz i już mnie bardziej zainteresowała i wszystko sprawdziłam. Wszystko wszędzie, gdzie cię umiałam, wyszukałam, sprawdziłam. Było masakrycznie dużo opinii już wtedy i, i mnie to przekonało do tego, żeby się zapisać i, i spróbować. Mówię, a co mi szkodzi? Pogadać sobie zawsze mogę. <laughs> Najwyżej zrezygnuję, jak mi się nie będzie podobało. <laughs>
<laughs> No dobra, i dzwoniliśmy się w ogóle, pamiętam ten dzień, pamiętam, zapamiętałem go, bo był bardzo taki dla mnie, ta, ta rozmowa była bardzo pozytywna i pamiętam, że nawet mówiłem o niej dla moich znajomych. Mianowicie to wyglądało, przybliżę troszkę sytuację w ogóle dlaczego, bo właśnie dzwoniłem się z Marzeną i ona dopiero zaczynała, właśnie była na etapie tych dwóch klientów i uznałem, że to nie jest jeszcze ten etap, w którym ja jestem w stanie jej pomóc, że ona dopiero zaczyna, niech się po prostu troszkę rozkręci, żeby po prostu nie ryzykowała. I no Marzena się uparła, uparła się, że, że chce działać i, i wyszło tak, że właśnie przekonała mnie do tego, żeby, żebyśmy rozpoczęli działać i, i, i w sumie jesteśmy teraz tutaj. <laughs>
To ja, to ja mu sprzedałam <laughs> jego usługę.
<laughs> <laughs> No ale dobra, to powiedz mi, Marzena, w ogóle, e, co się, co tak naprawdę zrobiliśmy, co się zmieniło może inaczej, bo jak wcześniej działałaś, co zrobiliśmy, co zmieniliśmy w twoim poprzednim sposobie działania, że teraz miał, co było dla ciebie taką nowością albo dużą zmianą?
Mhm. Y, tak jak mówiłam wcześniej, oprócz pozyskiwania klientów, ja miałam sama duży problem, w sensie nie wiedziałam, jak ustawić sobie ofertę w ogóle, jak to najlepiej zrobić, więc w tym mi na pewno bardzo pomogłeś. No i to mi się podobało, też gdzieś tego oczekiwałam, żebyś mi w tym pomógł. No i też fajnie, bo prowadzisz za rękę, co jak, y, co jak po kolei robić i jak, y, w danych sytuacjach jakby był jakiś problem, od razu można z tobą porozmawiać, y, mm, co zrobić w takiej sytuacji, żeby to było bardziej efektywne, więc, y, to na pewno bardziej pomaga. Chociaż uważam, że też ja zła w sprzedaży nie byłam, <laughs> ale też musiałam się przestawić na większe pakiety, bo ja takich dużych pakietów nigdy nie sprzedawałam. Ja wcześniej mój największy pakiet to było dziesięć treningów, więc, y, to też była dla mnie nowość duża.
dziesięć treningów, w jakiej cenie, pamiętasz może?
Y, osiemset złotych.
dziesięć treningów za osiemset złotych, okej. Dobra, to żeby dać jakiś kontrast, to powiedz mi, jak, jaki największy pakiet teraz sprzedałaś i za ile?
Teraz największy sprzedałam trzydziestu sześciu i, i on jest za trzy tysiące dziewięćset sześćdziesiąt.
Tak. Aha, no to cztery tysiące bez czterdziestu złotych. <laughs>
<laughs>
No, czyli dla takiego kontrastu, no taka troszkę dosyć duża zmiana, bo w sumie z osiemset złotych na cztery tysiące to jest troszkę taka zmiana i, i mi się właśnie wydaje, że taka mm, największa zmiana u ciebie zaszła troszkę mentalna, że ty się faktycznie uwierzyła, kiedy już udało ci się to sprzedać, to uwierzyłaś w końcu i to tak zaskoczyło, że nagle wszystko, wszystko wypłynęło, bo e, ty z tygodnia na tydzień się rozkręcałaś i z tygodnia na tydzień robiłaś coraz lepsze efekty. E, chyba w ten ostatni to w ogóle już poleciałaś e, na maksa i, i te efekty wystrzeliły. <laughs> jak, jak to jak to przebiegało na przestrzeni tych trzydziestu dni?
Tak. Y, No na początku faktycznie, tak jak mówisz, musiałam się przestawić, że duże pakiety i miałam wątpliwości, czy taki duży pakiet się po prostu sprzeda. Y, No i, i dopóki się ten pierwszy nie sprzedał, no to były te wątpliwości, a potem jak już jeden poszedł, to to poszło jak domino wszystkie. A z każdym kolejnym mi też mniej zależało, żeby sprzedawać dalej, no to nagle się zrobiła stuprocentowa sprzedaż, jak mi nie zależało.
I, i to jest właśnie, to jest taki właśnie taki tip psychologia sprzedaży, że kiedy nie wychodzimy jako osoba postawa, osoba potrzebująca, kiedy nie, nie staramy się sprzedać danej osobie, to właśnie ona od nas kupuje, bo widzi, że, że nie mamy w tym jakiejś, jakiejś dużej intencji, że naprawdę chcemy jej pomóc. I, i to jest właśnie coś, co właśnie Marzeny fajnie skoczyło. I nawet chyba wczoraj ty mi nagrałaś wiadomość, że, że ostatnia, ostatnie, ostatni pakiet, <laughs> to ci, że ostatnie miejsce, że miałeś sytuację z, właśnie z klientem, który do ciebie zadzwonił umówić się i, i właśnie mu powiedziałaś, że słuchaj, ostatni, ostatnia szansa, ostatnie miejsce, bo już, bo już nie masz miejsc w kalendarzu. <laughs>
Tak, no już pojedyncze miejsca, to już teraz będzie walka o miejsca.
To e, dobra, to miałaś dwóch klientów, powiedz mi, jak to ak- aktualnie wygląda, w ogóle jak wygląda twój kalendarz, ile masz klientów, jak to się udało wypełnić?
Na ten moment mam trzynastu klientów stałych. No jak to liczyłam wczoraj, no to może jeszcze trzech gdzieś zmieszczę, bo też sobie ustaliłam, że ja osobiście osiem treningów gdzieś na dzień to jest taki maks. W krytycznej sytuacji, jakby nie było innej możliwości, to dziewięć bym zrobiła, ale nie dwa dni pod rząd. No i jestem osobą, która ustaliła, że w weekendy nie pracuje. Nie, bo odpoczynek też jest bardzo ważny dla głowy i wiadomo ciała. Więc no to jest około czterdzieści godzin tygodniowo maksymalnie. Na ten moment wychodzi mi trzydzieści, trzydzieści parę, więc widać, że tego miejsca dużo już nie ma. No to będzie no, kilka osób, trzy, może dwie.
Okej.
<laughs>
Trzy, może dwie, no kurczę, to, to istna, istna petarda. E, I teraz jesteś na, powiedz mi w ogóle po tych trzydziestu dniach, jaki w ogóle wynik e, zrobiłaś całościowo ze wszystkim po tych trzydziestu dniach? Li-, nie licząc, nie, nie licząc jeszcze, dodam tylko, że nie licząc tych jeszcze dwóch, trzech osób, bo tam jeszcze masz, z tego co mi mówiłaś poza kamerami, to masz jeszcze konsultacje kolejne i pewnie będzie więcej. <laughs>
No pe- pewnie tak, pewnie przebiję te trzydzieści i zaraz faktycznie będzie full grafik, bo mam konsultację jeszcze nawet w tygodniu. Do tej pory mi już przekroczyło dwadzieścia pięć tysięcy, więc to jest między dwadzieścia pięć a dwadzieścia sześć tysięcy zarobku w całości. <laughs>
dwadzieścia pięć, ile? dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, tak? Dobrze usłyszałem?
Tak, pomiędzy. Dokładnie nie liczyłam co do złotówki, ale coś pomiędzy.
<laughs> Jakoś pomiędzy. Nie no, tak mówiąc szczerze i obiektywnie, to coś czuję, że u ciebie wyjdzie ponad trzydzieści, e, jeszcze z tymi dwoma, trzema osobami.
Liczę na to.
Liczysz na to. <laughs> Takie są realia. Tak głównie wychodzi z mojego doświadczenia, więc, e, więc fajnie. Powiedz mi e, w takim razie, Marzena, e, jaka była taka, jakbyś miała wymienić tylko jedną rzecz, jaka, jaka się najbardziej zmieniła podczas tych trzydziestu dni, to co to by było?
Mhm.
Ze wszystkiego.
Myślę, że mój mental.
Twój mental. Powiedz mi dlaczego, co masz na myśli?
Pierwszy raz czuję taki spokój mimo wszystko w kwestii zawodowej i mentalnej, że jestem na fajnym poziomie i mi to odpowiada i w końcu mogę zacząć żyć, jak zawsze chciałam. Nie muszę się przejmować pieniędzmi, już mam takie podejście, jakie zawsze chciałam mieć, czyli pieniądze nie są problemem. <laughs>
Tak, no powiem Ci, że doskonale Cię rozumiem. Też kiedyś byłem w tej sytuacji, e, że jak, jak nagle kwestia finansowa nie jest problemem, to, to, to fajnie jest. No zdecydowanie, no, jakiś problem e, z głowy schodzi. E, Coś oprócz jeszcze mentalu, czy, czy ty myślisz, że to jest taka właśnie kluczowa rzecz, która u Ciebie zaszła?
No, pytasz o jedną rzecz. <laughs> Na pewno więcej.
Tak, no faktycznie.
Też ja ogólnie uwielbiam pracować z ludźmi, więc jestem szczęśliwa, że mogę tyle ludzi poznawać, tyle historii, no i też się na tym uczyć <laughs> i mieć większe doświadczenie.
Mhm.
No i ogólnie ja uwielbiam swój zawód, więc to jest sama przyjemność. <laughs>
Mega. <laughs> Mega. Marzena, powiedz mi jeszcze tylko, bo tak powiedziałaś na początku, że, że troszkę tak się obawiałaś, w sensie jak zobaczyłaś moje jakieś reklamy czy moj, mój, moje komunikaty na Facebooku, to wspomniałaś, że troszkę się obawiałaś, że ta jasne, <laughs> że takich wyników generalnie <laughs> się nie da. Powiedz mi, co było właśnie taką twoją naj, naj, największą obawą e, przed tym wszystkim, jak zobaczyłaś? Czego się obawiałaś?
No tego, co się zdarza w życiu, że ktoś nam coś gwarantuje i to się wcale nie wydarzy.
Hmm, jasne, czyli,
Po prostu się da, krótko mówiąc.
czyli po prostu bałaś się, że cię, że cię oszukam i, i tyle. I ty stracisz na tym pieniądze, czas i energię.
Tak, ale pamiętasz, jak ci potem <laughs> mówiłam, że rozpisałam sobie plusy i minusy i ostatecznie mi wyszło, że w najgorszym wypadku stracę tylko pieniądze, a pieniądze zawsze można zarobić, więc nieduża strata.
<laughs> Tak, ja już, ja już o tym nie mówiłem, ale to właśnie co mnie przekonało do tego, żeby właśnie podjąć współpracę z Marzeną, to właśnie to, że zauważyłem, że naprawdę bardzo e, rozsądnie podchodzi do tematu, e, bo my, my jakby rozłożyliśmy naszą rozmowę na dwie części. Pierwszą część to była taka, że po prostu ustaliliśmy sobie to i ustaliliśmy, że wrócimy do tematu. E, przepraszam, ups.
A, słychać mnie? Czy nie?
Tak, tak, tak.
Tak. E, tak, że wrócimy, że wrócimy do tematu i dzwoniliśmy się raz jeszcze, e, żeby to wszystko ustalić, popchnąć i, i faktycznie się udało. E, także przekonała mnie właśnie tymi, tymi plusami i minusami. Dobra, to chyba myślę, że mamy wszystko. Mamy wszystko. Fajnie to podsumowałeś, opowiedziałaś całą swoją historię. Myślę, że e, bardzo fajna, szczególnie dla osób, które zaczynają albo które gdzieś też wracają po, po, po tej sytuacji na świecie. Szczególnie, że ty jesteś znakomitym przykładem i powiem ci, że już wykorzystywałem twój case nieraz, <laughs> żeby mówić do swoich klientów, że dziewczyna, trenerka z małej miejscowości, kurczę, sprzedaje większe pakiety niż e, trenerzy z większych miast, jakichś dużych miejscowości, e, gdzie jest potem sto, dwieście, trzysta tysięcy ludzi i, i tyle. Więc, więc e, wszystko jest w naszej głowie. <laughs> No, także...
Zdecydowanie.
Słucham? Coś, coś przerwało?
Mówię, że- mówiłam, że zdecydowanie tak.
Aha, okej, dobra. Dobra, to myślę, że mamy, mamy to. E, także Marzena, raz jeszcze Ci dziękuję za poświęcony czas. E, no i co? Życzę Ci wspaniałego dnia. <laughs>
Dziękuję i wzajemnie.
Trzymajcie się, hejka, pa pa.